Rzuciłem palenie, to se chociaż świeczkę zapalę. O. Będę miał lepsze flow. Harmony na niej jest napisane, więc będę harmonijny. Okej. Dość często słyszałem pytanie na przykład od filmowców na ślubach o rany, święty Julek, ale już narobiłeś tych zdjęć, ile ich tam masz? Ja mówiłem ile i było o rany, po co ci aż tyle zdjęć? Albo czasem słyszałem, ale jak to możliwe, że ty do 22 godziny masz już tych zdjęć tyle? Albo jeszcze czasem się słyszy, że ja tam robię mniej zdjęć, bo ja wiem, kiedy nacisnąć spust migawki. Dobra, <laughs> okej. Ja też wiem, kiedy nacisnąć spust migawki, dlatego robię tego tyle. Czasem też słyszę, czy mi nie szkoda migawki. No nie wiem, wydaje mi się, że te aparaty, które mam do pracy, są po to, żebym nimi pracował, i migawka jest rzeczą, którą można wymienić, więc to tak jakbyś sobie kupił samochód, ale nim w ogóle nie jeździł, bo by ci było go szkoda. No po to się kupuje rzeczy chyba, żeby je używać, tak mi się przynajmniej wydaje. Czy ktoś robi tych zdjęć mniej czy więcej? Ja nie chcę teraz powiedzieć, czy co jest lepsze, bo nie ma czegoś takiego, co jest lepsze, bo każdy ma inny styl. Ktoś sobie woli poskładać tę historię z mniejszej ilości, ja z kolei wolę mieć zawsze nadmiar tych zdjęć, dlatego tych zdjęć robię dużo i o tym wam dzisiaj będę chciał powiedzieć w kolejnym odcinku podcastu. Po co robię tyle zdjęć, na co mi to potrzebne i czy kiedyś przestanę chodzić w czapce w domu, ale nie sądzę. Cześć, nazywam się Szymon Kasolik, słuchacie podcastu Fotograficznie Rzecz Biorąc. Zaczynamy. Jeżeli rozważaliście dostać się na moje warsztaty w Warszawie 29 lipca, to informuję, że tylko do 12 lipca można się jeszcze zapisać. I zostało tych miejsc bardzo niewiele, bo wiem bodajże, nie zerkając w moje tajemnicze notatki, ze 3. Więc jeżeli tylko macie ochotę, zerknijcie na opis w odcinku, tam cały program o tym, co będziemy mówić, o czym, gdzie, kiedy i jak. Będzie fantastycznie. Zapraszam. Przede wszystkim trzeba sobie odpowiedzieć na samym początku na pytanie, ile to jest dużo zdjęć, bo dla kogoś dużo zdjęć z wesela to będzie 3000. Dla mnie to jest nie za wiele, bo na sesji robię między 2 a 3, więc, ale tam pracuję trochę inaczej, tam robię dużo serią, więc to jest kwestia tego. Natomiast jeżeli chodzi o moją ilość zdjęć ze ślubów taką średnią, to jest zawsze między 5,5 a 7 do 8 tysięcy. Czy to jest dużo? Nie wiem. Wydaje mi się, że nie, bo ciągle mi jeszcze czegoś brakuje. Zawsze mam tak, że mówię, jeszcze mogłem zrobić czegoś więcej. Więc nie wydaje mi się. Dla was może to jest ogromna ilość. Dla wielu to jest dużo. Dla mnie to jest taki mniej więcej standard. Nawet jak robię śluby te krótsze, czyli na przykład o 22, bo mam taki pakiet, to też nie schodzę poniżej 5 5,5 tysiąca zdjęć. Jeżeli mam wyjść z założenia, że będę czekał i siedział, aż coś się stanie, w ogóle nie bardzo rozumiem, co to znaczy czekać, aż coś się stanie, bo nie wiem, co się ma stać na tym weselu. Po pierwsze, jeżeli coś się na tym weselu stanie, to się stanie niekoniecznie przy twoim stoliku. To się raczej stanie gdzieś na tym, w zakamarkach sali, przy stoliku, na zewnątrz, na papierosku. No, nie stanie się to przed tobą. Nie stanie się to na parkiecie. Znaczy, zdarzają się takie sytuacje, tak, że coś jest niespodziewane i wydarza się nagle przed tobą, ale wydaje mi się, że żeby to uchwycić, to trzeba być w takim ciągłym ruchu, w polowaniu. Trochę jak taki jastrząb, który sobie szuka myszy czy tam jakiegoś innego mniejszego ptaszka. No jakby siedział na gałęzi, to by to do niego prawdopodobnie nie przyszło, więc on musi być w locie i wypatrywać, mieć taki swój piękny, piękny wzrok, chciałem powiedzieć, ale nie wiem, czy jastrząb ma piękny wzrok, wiem, że ma dobry. Chociaż sokół ma lepszy, więc porównajmy się my fotografowie może do sokoła, będzie lepiej. Równocześnie, gdy mówimy o tym, że coś się na tym weselu ma stać, często pada takie historyczne hasło: nic się nie dzieje. Woli ścisłości, żeby nie było. Są wesela, no nie chcę powiedzieć, że zamulone, ale takie, które mają taki mniejszy temperament. One nie są jakąś bombą energetyczną. I to jest zupełnie w 100% normalne. Jeżeli ktoś, kto fotografuje śluby, oczekuje, że wejdzie w ten świat i tam będzie czysta impreza, po prostu każde wesele będzie takie, że normalnie rozwala system, że wszystkie pary są takie mega energiczne, nie mają w sobie pokłady energii, to tak nie będzie. Chyba że chcesz robić, nie wiem, 10 tych zleceń rocznie i mieć tylko takie pary, to jest szansa, że trafisz. Radzę się na samym wstępie pogodzić z pewną rzeczą, która jest bardzo uwalniająca. Ludzie są różni. Jeżeli to uszanujemy, że każdy człowiek jest troszkę inny i to wesele nie zawsze będzie wyglądać tak, jak ty byś sobie wymarzył, wymarzyła, to naprawdę to jest bardzo uwalniające. To, na czym mnie w mojej pracy najbardziej zależy, to żeby trafiać na takich ludzi, z którymi ja mam fajny kontakt, porozumiem się z nimi, dobrze nam się rozmawia. Niekoniecznie musi być to dla mnie właśnie ten ślub pokroju wielkich tańców, w których jest dynamika, jest zajebisty DJ, w ogóle nowoczesna muzyka i światła super i wszystko tam gra. Nie musi tak być. Pogodziłem się z tym już, że nie zawsze tak, Szymonku, będzie. Że nawet jeżeli masz świetną parę, z którą się super dogadujesz, to może być wesele na przykład całkowicie siedzące. I ja jako fotograf, jako dobry fotograf, ja sobie muszę z tą sytuacją poradzić. Zawsze moje pary uczulam na to i one to na szczęście rozumieją, że ja Oddam im taki reportaż, jaki się dział. Więc jeżeli ich wesele było właśnie bardziej siedzące, a mi się trafia dużo takich wesel, w których ludzie, no ten taniec nie jest priorytetem, a wręcz czasem go nie ma, no to ja muszę udowodnić, że potrafię fotografować nie tylko ludzi, którzy tańczą, prawda, że jak jest tylko mega impreza, to ja coś zrobię, ale właśnie w te sytuacje stolikowe, sytuacje jakieś takie bardziej, jakby to powiedzieć, jeżeli nie było imprezy, gigantycznego ognia na parkiecie, to ja nie będę udawał, że był. I to jest kolejna rzecz, która jest bardzo uwalniająca, która mi mnóstwo dała. Pary to rozumieją, jeżeli my to dobrze zakomunikujemy, bo jeżeli zakomunikujemy to na spotkaniu, one powiedzą, a to przepraszam, myśmy chcieli taki ogień na parkiecie, ale nie mamy na przykład w ogóle DJ-a ani zespołu, tylko nie wiem, puścimy sobie muzykę z telefonu bez głośnika, no to lepiej, żeby ten jakieś tam nieporozumienie komunikacyjne wyszło już przed podpisaniem umowy. Ja w ogóle zauważyłem taką tendencję u siebie, że tak naprawdę gdy jest mniejsza energia na weselu, w sensie ten parkiet nie jest aktywny, wydawałoby się właśnie dla wielu, że się nic nie dzieje, to ja wyszukuję lepsze kadry tak naprawdę, bo jestem dziś bardziej zmotywowany, to raz, a dwa, no mi się nie chce siedzieć i czekać na tą 22 czy też 24 w oczekiwaniu właśnie to, co przed chwilą powiedziałem, że coś się stanie. No tak nie będzie. Ja mam właśnie sporo wesel, jak już wspomniałem, gdzie jest bardziej siedząco i to mnie motywuje do tego, że ja muszę coś tutaj znaleźć na tym weselu wesołego. Jakieś powiązania z, nie wiem, z elementami wystroju sali. Bardzo lubię takie rzeczy wyszukiwać. Jakieś proste momenty przy stolikach, gdzie jest dużo śmiechu. Jakieś sytuacje może, że się ktoś tam powzruszał odrobinkę. Jakieś sytuacje, że ktoś usiadł z babcią i sobie z nią rozmawia. To są takie mega cenne kadry, naprawdę. Myślę, że pary to bardzo mocno doceniają. Zresztą one mi o tym piszą, więc prawdopodobnie mam rację. Lubię wyszukiwać takie rzeczy i chodzę często w te same miejsca, jak to mówi ta popularna piosenka, na której nawet jest wiele pierwszych tańców do tej piosenki, tak? Często chodzę w te same miejsca. Jak to było? Jaki był refren? Weź się przytul. A to to. No właśnie, weź się przytul. A ty weź się przytul właśnie do newslettera. <laughs> Zapisz się na newsletter w poniedziałek codziennie, co tydzień, nie codziennie. W każdy poniedziałek o 7:45 jestem na waszych mailach, żeby was trochę zmotywować, powiedzieć czasem coś fajnego, na przykład to, że kupiłem sobie nowy aparat, ale o tym postaram się nagrać film na YouTube'a. Taki do codziennego fotografowania, bardzo mi czegoś takiego brakowało, więc strasznie się cieszę, że coś takiego nabyłem. Zrobiłem pierwsze testy. Na początku byłem taki, no, chyba to oddam, a potem zrobiłem parę fot, wrzuciłem w rawa i mówię, o nie jest nieźle, ale tak jak mówię, to sobie nagramy o tym osobny odcinek. Prócz przytulania się do newslettera, przytulcie się też do miejsc na ślubie, do których się wraca. Ja mam coś takiego, że jak jestem na weselu, to wielokrotnie Przemierzam tą samą trasę. To nie jest tak, że a ja już tam byłem. To ciul. Zawsze się może zdarzyć tam jeszcze więcej, może się zdarzyć coś jeszcze ciekawszego, albo może się coś zdarzyć w ogóle, bo może byłeś tam 3 razy, nic się tam nie stało, ale za czwartym się coś wydarzy. Więc ja te drogi przemierzam wielokrotnie. Dobrze, przechodząc do tego sedna tytułu tego odcinka, to po jaką cholerę mi tych zdjęć aż tyle? Po co? Jak wielu fotografów robię galerię dla klienta w formie wpisu na bloga, czyli że oni sobie to muszą scrollować. Przemawia za tym fakt, że w taki sposób najlepiej się opowiada historię, bo ta historia jest mocno poddana edycji. Edycja, proszę jeszcze raz zawsze to podkreślam, nie mylić z obrabianiem tego w Lightroomie. Edycja materiału to jest właśnie układanie tej kolejności, jakiejś tam zależności od siebie i tak dalej. Czyli mówiąc w takim ogromnym skrócie, zwracamy uwagę na to, jakie zdjęcie następuje po zdjęciu. Czyli jeżeli miałbym to przedstawić jakimś takim przykładem, to jeżeli mam na przykład zdjęcie bardzo bliskie, jakiś taki portret gęsty, ciasny, to dość naturalnym będzie, że następne zdjęcie będzie bardzo minimalistyczne, takie pełne przestrzeni, żeby dać obserwatorom trochę taki oddech, tak? Żeby ktoś powiedział, bo jeżeli narzucimy na przykład 3 zdjęcia pod rząd, które są takie mocno gęste właśnie, to widz, obserwator, ktoś, kto ogląda te zdjęcia, może się poczuć przytłoczony. One nie wybrzmią tak dobrze. To znaczy to jedno zdjęcie, które my na przykład chcemy, żeby wybrzmiało, nie wybrzmi w gąszczu zdjęć podobnych. Dlatego no, ja i wielu innych fotografów tak właśnie stara się tę galerię układać, żeby fajnie to było zrównoważone, unika się tam powtórzeń, unika się właśnie takiego monotonii w tych kadrach. Tak? Jeszcze jeden przykład, jeżeli mam coś na przykład w kadrze centralnym, no to dość naturalne jest, że kolejne zdjęcie i kolejne to nie będzie znowu skupione, nie będzie znowu skupiać wzroku obserwatora oglądającego w centrum, tylko będę chciał go gdzieś rozrzucić na lewo lub prawo, w zależności co ciekawego będę miał. Więc jakby w taki sposób tą galerię ja się staram układać. I idąc tym tokiem, ja muszę mieć bardzo dużo puzli, z których tą galerię sobie poskładam do kupy. A każdy używa sobie innych puzli, a ja na przykład bardzo, bardzo, bardzo lubię puzzle przebitki tak zwane, tak sobie to nazywam. To są takie, jak to powiedzieć, to są kadry, które zdejmą nogę z gazu, które zredukują trochę bieg przed zakrętem. O, tak to lubię sobie nazwać. I jeżeli miałbym powiedzieć, co to jest, no to to czasem nie jest nawet człowiek na tym zdjęciu. Nie wiem, ja bardzo lubię, gdy jakiś motyl sobie na przykład przyleci na zlecenie.
Sfotografuję sobie motyla, który mi gdzieś w jakiś sposób też będę pewnie szukał jakiegoś nawiązania tego motyla do kolejnego zdjęcia. Czyli na przykład raz pamiętam, w tamtym roku miałem takie zdjęcie białego motyla, który sobie przybył, no i on mi jakoś automatycznie ładnie pasuje do sukni ślubnej, zwłaszcza że Marta miała tą suknię taką motylową, bym powiedział, w sensie długie ramiona, te nie ramiona długie, tylko długie <laughs> rękawy i jakby mogłem to nawiązać do skrzydeł motyla na przykład. Deszcz padający na weselu, jakieś zbliżenie na krople będzie dla mnie świetną przebitką. Czasem będzie w nich oczywiście jakiś człowiek, tak? Jak najbardziej. To nie tak, że będę fotografował tylko jak pada i jakieś robaki, ptaki i tak dalej. Ale wszystko, co mi może w jakiś sposób pomóc poskładać puzzle. Jakaś ta dwójeczka tak zwana. Może to źle brzmi dwójeczka, bo niektórym mi się kojarzy to z kupą, natomiast o tej dwójeczce chodzi mi o tą redukcję biegu, tak? Chyba że jeździcie w automacie i w sumie to nawet nie zwracacie uwagi na to, co wam tam wasz automat wrzuca. Tak, takie czasy wygodne teraz. Ja jeszcze jeżdżę w manualach jak coś. Bardzo dużo szukam takich kadrów, które mi gdzieś mogą dać ten oddech, ale też kadrów, które wyważą emocje, czyli że jeżeli mam emocjonalne momenty typu dużo płaczków, to będę też szukał dużo momentów, które mogą na przykład rozśmieszyć. Oczywiście to nie zależy ode mnie, że sytuacje śmieszne się dzieją, natomiast czasem sytuacja w ogóle może być nieśmieszna, ale zdjęcie, które ja skomponuję, może wzbudzić uśmiech i tak dalej. I ja na przykład dużo takich zdjęć robię, jakby gdy ludzie nie są świadomi, że to jest dość zabawne połączenie, ale moja perspektywa, którą ja pokazałem, sprawia, że tak jest. Oczywiście staram się zawsze absolutnie nikogo nie ośmieszać, nie robić zdjęć kompromitujących, ale raczej takie mrugnięcie okiem, tak? Jakieś zabawne. No bardzo lubię to połączenie właśnie obrazów na przykład z gośćmi, czy też jakichś elementów figur w kościele, akurat ktoś się zejdzie z takim właśnie, z jakimś tam moim spojrzeniem zejdą się w tym samym czasie w odpowiednim momencie, ja wtedy naciskam migawkę. Nie wydaje mi się, że jest to coś, co się ma z kogoś naśmiewać, ale po prostu fajnie ze sobą to ma grać, można się uśmiechnąć do tego. Mam taką nadzieję, że szczerą, że takie właśnie uśmiechy to wywołuje. I oczywiście, że wiele, wiele, wiele z tych kadrów jest nieudanych. Pewnie, że tak. I ostatnio na Instagramie ktoś mnie w komentarzu zapytał, ale jak ja to robię, że ci ludzie mnie nie zauważają. No właśnie sęk w tym jest taki, że oni mnie zauważają. I bardzo wiele kadrów jest nieudanych właśnie przez to, że jeżeli ja się tam gdzieś zaczajałem, to ci ludzie widzieli, że im robię zdjęcia.
I zaczęli, nie wiem, tam pozować, co już mi psuje zdjęcie. Oczywiście ja je dalej wykonuję, bo nie jestem jakimś zadufanym artystą wielkim w sobie, który przyszedł tam tylko dla jakichś niesamowitych kadrów. Jestem tam dla tych ludzi. Nie wolno się bawić ogniem, Szymon, zostaw tam zapalniczkę. Nie wolno się bawić... Boże, zaraz zacząłem gadać o tym, że się nie wolno bawić tym ogniem. Nie ma tak chaos w moim podcaście. Bardzo wiele kadrów mi nie wychodzi, ale właśnie o to chodzi, że <laughs> mi nie wychodzi, dlatego Szymon dużo chodzi. <laughs> Mogę to tak skwitować. Czyli jeżeli mi nie wyjdzie coś 3 razy, to idę zrobić to 4. raz. Jest wiele kadrów, gdzie klonąłem pod nosem i mówiłem sobie, cholera, nie wyszło mi, zepsuli mi ten kadr. Pewnie, że tak. Albo mi Canon postanowił nie wyostrzyć, bo tak zdarzyło się wiele, wiele razy. Więc to nie jest absolutnie tak, że mi zawsze wychodzi. No właśnie sęk w tym, że gdy my, słuchajcie, widzimy, że komuś coś wychodzi, to nam się wydaje, że mu zawsze wychodzi, nie? <laughs> Tak skomplikowanie to może nazywam. Ale tak nie jest. Po prostu tak nie jest. I tak samo jeżeli ktoś... Bo ja czasem dostaję takie wiadomości, że a ty to masz, Szymon, tak super, wszystko ułożone, ale ogarnąłeś te social media na przykład, ale ci to super idzie, wyglądasz na takiego spokojnego. No słuchajcie, sęk w tym, że żebym doszedł do jakiegoś takiego momentu, w którym rzeczywiście teraz czuję się fajnie i spokojnie, to bardzo dużo mnie to kosztowało, czegoś innego, bo nikt nie widzi tego pomiędzy. Ja na warsztatach o tym dużo właśnie mówię. Bo ja też miałem momenty, miałem miesiące, w których ja nie miałem pojęcia, za co zapłacę ZUS, nie miałem pojęcia, za co generalnie się gdzieś utrzymam, bo ja też mam, nie wiem, mam hipotekę, jak widzicie, jestem w jakimś domu, więc za coś musiałem za ten dom zapłacić, więc to jest jakby znana sytuacja wielu Polakom, czyli kredyt, dzień dobry, też mam i tak dalej, i tak dalej. Jest takich dużo elementów, których ludzie nie widzą, ale wydaje właśnie wam się, że jak coś komuś wyjdzie, to znaczy, że to koszt tego był niewielki. O, jak widzicie jakiegoś innego fotografa, bo ja nie mówię, że jestem jakąś topką w Polsce, brońcie Panie Boże. Jeżeli macie swoich ulubionych fotografów, widzicie ten reportaż, że jest taki wybitny i myślicie sobie, ale jemu to wychodzi, to wierzcie mi, że to jest ogromny koszt, który musi ten fotograf, fotografka ponieść, żeby taki reportaż dobry zrobić. To jest wciul kroków wychodzonych, to jest mnóstwo wyczekania, to jest mnóstwo jakiegoś szkolenia, warsztatów, ćwiczenia fotografii na co dzień i tak dalej, i tak dalej, żeby tak naprawdę coś takiego zrobić. Więc ta droga jest długa i ona musi być trudna. Jeżeli ja bym sobie na właśnie weselach siedział na tej dupie i czekał, to nic bym takiego nie przyniósł. Jeżeli bym nie zrobił te swoje 5, 6, 7 tysięcy zdjęć, to nie złożyłbym takich historii, które i tak moim zdaniem jeszcze nie są dociągnięte tak, jakbym chciał i to też mnie cieszy, bo mam cały czas takie przeświadczenie, że mam jeszcze co robić, mam co poprawiać.
To jest ważne moim zdaniem, ale to jest naprawdę zawsze taki, no trzeba się naprawdę wysilić i pamiętajcie o tym, że to nic nie przychodzi łatwo i nie powinno. Jak coś przychodzi za łatwo w życiu, to jest takie I teraz, żeby być z wami też w 100% szczery, bo mnie na tym mocno zależy, żeby nie lać wody, pieprzyć głupot, to wierzcie mi, że ja też na niektórych weselach czasami patrzę na zegarek i pomyślę sobie to słynne, metaforyczne, legendarne i wielopokoleniowe o ja pierdolę. Zdarza się, że nie mam już siły po prostu, że mi się nie chce, <laughs> ale na szczęście zdarza mi się to tylko przez chwilę. Nauczyłem swój mózg czegoś takiego, że jak pojawia mi się to słynne, piękne słowo, zdanie, to zaraz potem mam dobra, weź się w garść, pamiętaj po co tu jesteś, pamiętaj, że ci ludzie liczą na ciebie, ale że my jesteśmy ludźmi tylko i wyłącznie, to wierzcie mi, że możemy sobie na to pozwolić. I ja będę kompletnie szczery, może ktoś się doczepi, może nie, ale nie wierzę, że istnieją fotografowie, którzy nie pomyśleli tak chociaż raz w całym sezonie. To jest niemożliwe. Może mi ktoś powiedzieć, o nie, nie, ja to tak tylko zawsze mam wspaniałe dni. Jeżeli robisz na przykład maraton ślubny, 3 pod rząd śluby albo 2, to nie oszukasz organizmu i twój organizm sam będzie krzyczał to słynne zdanie, żeby już go nie powtarzać, nie wulgaryzować za bardzo w tym podcaście, więc czegoś nie uwierzę po prostu, że ktoś nie ma słabszych momentów. To jest niemożliwe, chyba że jesteście robotami, ale roboty to spokojnie jeszcze nas nie zastąpią w najbliższym czasie, więc róbmy dalej fotografię ślubną. Hi, hi, ha. I nawet w takich załamaniach, w sytuacjach gorszych, nudniejszych, trudniejszych, zmęczenia, no jedyne co staram się robić, to tak naprawdę iść dalej. Czyli <laughs> znowu zrobić tą swoją trasę po raz kolejny w to samo miejsce z nadzieją, że może tym razem coś ugram i tak dalej. I potem powiem wam szczerze, też jestem trochę z siebie dumny, że mam chyba też to, co każdy fotograf, czyli że przychodzę czasami z reportażu i mówię, cholera, chyba tym razem mi się nie udało. Nie zrobię z tego fajnej historii, nie ugrałem nic ciekawego. A potem zgrywam ten materiał, wrzucam jakieś zajawki na Instagrama i mówię, chyba mi się coś jednak udało zrobić i jestem z siebie wtedy dumny. Można sobie oczywiście usiąść przy stoliku i powiedzieć stypa, gówno się dzieje, no albo i przeglądać Instagrama i przed twoimi oczami, chociaż tego nie będziesz widział, przemija wszystko, bo tak naprawdę dużo się dzieje na naszych oczach, tylko trzeba tym oczom dać, pozwolić to dostrzec. W ogóle ostatnio też słuchałem takiego redaktora, który, no to jest w ogóle off topic, nie? Ale mimo wszystko jakoś spróbuję to nawiązać. On powiedział fantastyczną rzecz odnośnie właśnie wiadomości dzisiejszych, które my dostajemy. Jakby to, co mamy tutaj, czyli w tym telefoniku, to na czym się skupiamy, czyli przeglądanie informacji, rolek i tak dalej. On powiedział super rzecz, że zamiast patrzeć w to, bo prawda jest taka, że nigdy nie wiemy, co jest prawdą w tym telefonie obecnie.
Jest mnóstwo fake newsów, to są rzeczy, które są niesprawdzone, to są rzeczy, na które nie mamy wpływu i cała, cała, cała masa innych rzeczy, że zamiast tego lepiej pójść i zobaczyć coś na własne oczy. Bo to, co będziemy widzieć na własne oczy, będziemy mieć pewność, że to jest prawdziwe, że to się rzeczywiście dzieje. I tego wam życzę, żebyście na swoich zleceniach chodzili i swoimi oczami faktycznie uchwytywali prawdziwe momenty, żebyście czerpali z tego radochę i żebyście się nie załamywali. I nawet jak macie ten gorszy moment, tak jak wam już powiedziałem, patrząc na zegarek myślicie sobie, Boże, jeszcze 4 godziny, albo 5, albo 6, a ja nie mam siły, bo się nie wyspałem, bo mam trzecie zlecenie pod rząd, bo pokonałem daleką trasę, bo jestem chory. Mnóstwo takich aspektów ludzkich tu wchodzi w grę i nie ma sobie absolutnie co wtedy zarzucać. Gorąco zachęcam do zasubskrybowania kanału na YouTubie. Będą się tu pojawiać podcasty, będą się tu pojawiać filmy, jak już mogliście zauważyć, czasem film, czasem podcast. Pewnie kolejny film nagram o moim nowym aparacie, który ma mi służyć do codziennego fotografowania, ale jeszcze muszę sobie nim więcej codziennie pofotografować, żeby wam się móc jakimiś zdjęciami z tegoż nowego sprzętu pochwalić. Trzymajcie się ciepło, bawcie się dobrze w sezonie ślubnym i pamiętajcie, że na wakacje też trzeba jeździć i ja o to mocno sobie na przykład w tym roku zadbałem. Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień. Ahoj!